Cześć wszystkim, witam na moim kanale. To jest moja koleżanka Kristina. Ona ogólnie jest z Rosji, potem mieszkała na Ukrainie i teraz już mieszka w Polsce.
Cześć wszystkim.
I kiedyś zrobię taki normalny wywiad z nią, gdzie będę zadawać jakieś pytania, gdzie lepiej mieszkać na Ukrainie, w Polsce czy w Rosji, ale to będzie później. I dzisiaj z okazji takiego święta jutrzejszego, tak, ósmego marca, chcemy zrobić taki bukiet dla mamy, dla babci albo dla dziewczyny. Także zaczniemy. Od czego zaczniemy?
Cześć wszystkim. Mam na imię Krystyna, jak już Nazar powiedział. Jestem z Rosji, też jak powiedział. Ja jestem florystem.
Florystką.
Florist, no, lub florystem, lub...
No, nieważne, nie wiem, może.
I tutaj prowadzę pracę kwiaciarnię, można tak powiedzieć, taką prywatną. I chciałam dzisiaj zrobić naprawdę masterclassa dla Nazara, ale teraz nam, najpierw mam do Ciebie pytanie. Dla kogo robimy dzisiaj bukiet?
Niestety nie mam dziewczyny, także jeśli oglądacie mnie dziewczyny, <laughs> zastanówcie się.
Dziewczyny, to dzisiaj robimy bukiet dla Twojej mamy.
Tak, dzisiaj robimy tak dla mamy.
Dobrze, jakie kolor, jakie kolory pani, twoja mama lubi, tak uwielbia? Co, jakie kwiaty ona lubi?
<laughs> Właśnie, no nie wiem. <laughs>
To jest pierwszy problem, że my nie, że nasi faceci nie wiedzą, co my kochamy i kupują nam to, co jakby <laughs> na pierwszym skrzyżowaniu drogi sprzedają. Możesz tak powiedzieć, jakie kolory mama twoja lubi na przykład w ubraniu, na przykład jak wyremontuje mieszkanie, co ona lubi, jakie kolory?
Taki bardziej mi się wydaje fioletowy, srebrny taki.
Fioletowy, tak? Srebrny taki zimny, tak?
Tak, srebrny, bo u nas tak w domu taki, wiecie, remont jest taki bardziej z blaskiem, tak.
Taki z blaskiem jakiś takim. A teraz mam trzecie pytanie do ciebie. Jaki charakter ma mama? Jaka ona jest osoba?
Wesoła.
Wesoła, dobrze.
Wesoła.
Wesoła?
Kurde, nie wiem.
A, no to na pewno.
Przepraszam, mamo.
Ona jest temperamentna, czy ona jest taka spokojna osoba?
Nie, bardziej, bardziej mi się wydaje taka spokojna.
Spokojna osoba. Wesoła, spokojna osoba.
Wesoła, spokojna, pozytywna, tak bardzo pozytywna.
Pozytywna, tak? Tak? To ja już wiem, jaki bukiet my będziemy dzisiaj robić, bo dzisiaj mamy naprawdę y, tyle różnych kolorów, y, kwiatów różnych. Tutaj mam po prostu cały pokój tych kwiatów i wybierzemy y, tylko te kwiaty, które pasują do mamy. Kolory, które będzie pasowali y, jakby do jej charaktera i tak samo do jej te, y, temperamentu, tak?
Mhm, mhm.
I na samym podstawowym kolorze będzie naprawdę fioletowy.
Fioletowy, tak?
Fioletowy. Potrzebujemy nóż, potrzebujemy yy, co? Sekator. Co to jest? Nazar, ty musisz wiedzieć. <laughs>
Nożyczki, nie?
Nożni, no, nożyczki, nożnic, nożyczki czy nożniczki, nożyczki.
Nożyczki.
Potem my mamy taką e, zwykły taki sznurek i jego można kupić w sklepach hand, handmade lub w budownianych. I tak samo mamy taki różnego rodzaju e, taśmy, wstążki. E, I to też będziesz wybierał, e, czym potem już skręcimy ten bukiet, tak?
Mhm, mhm, mhm.
No a teraz idziemy po kwiaty.
Mhm.
Co mamy tutaj? Mamy limonium, mamy e, weronikę, mamy takie zieleń różnego rodzaju, e, mamy eringium, to jest taki, taki fioletowy, e, taki, nie wiem, taki suchy kwiat, ale on jest żywy na razie.
Mhm.
E, potem mamy takie po prostu ekstra wyglądająca taka po prostu piona widna, piona tak jak pion, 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 piwonia wyglądaje róża. Mamy taką e, jasny róż, jasno-różowy różu. Mamy tutaj inny rodzaj limoniuma, tak?
Mhm.
Jeszcze mamy tutaj, to jest irys, tak?
Jak to się nazywa?
To jest fioletowy irys, tak?
Irys?
I jeszcze dodatkowo mamy e, tutaj taki po prostu fajny kolor, można zobaczyć sobie e, margaretka lub chryzantemy, jak się tutaj nazywa. E, oczywiście, jeżeli wziąć wszystkie kwiaty, to będzie aż, aż taki bukiet. My takiego nie będziemy robić, my będziemy robić e, bogaty bukiet, który można trzymać w rękach. E, Odłożymy sobie na przykład każdego rodzaju po trzy cztery kwiatka. No na przykład niech tutaj u nas będzie trzy tych y, takich większych róży.
Podoba mi się bardziej te, nie?
Ta róża? Dobra, bez tych, tak?
No, tak, bo ta jest taka
Nie chcesz tej? Musimy mieć w bukiecie minimum dwadzieścia pięć kwiatów. To musisz sobie odebrać.
dwadzieścia pięć.
Tak? Tak, tutaj mamy jeszcze dwie gałęzie e, chryzantemy.
Coś takiego.
To jest też róża. Może wziąć to za podstawę?
Za podstawę?
Nie? Nie?
A, może być.
Jak ty myślisz?
Czym się różni podstawa od niepodstawy?
Pięć, pięć. Podstawa. No to jakby będzie akcent na tych kwiatach.
Mi się wydaje, że tak starczy, nie?
Tyle, no dobra, tyle starczy, tak tyle starczy.
Patrzcie, jaki fajny jest.
Tak.
Jak to się nazywa?
Jakaś zieleń, nie wiem jak się to nazywa.
No można coś takiego wziąć jeszcze, nie?
No dobra, to Nazar robi bukiet. Proszę. Co jeszcze?
Tak.
Irisy.
Jeszcze to mamy, nie?
To, to i irisy pod stolem mamy.
No, trochę tego.
Chcesz takiego?
No niech będzie to.
Dobrze. Irisy?
Kilka tych, nie?
Tak. Zaczynamy.
Zaczynamy.
Nóżka kwiata musi być sama taka prosta i z wszystkich, bo na przykład to ja nie mogę wziąć za podstawę, bo on je, nie jest taki, to jest on ma w ogóle jakiś inny kształt.
Prosto. Mhm. Mhm, cała, cała dziura, nie?
I teraz to jest takie, robimy spiral. Jeden kwiat trzymamy tak, a drugi musimy zrobić pod kątem gdzieś tak czterdzieści pięć stopni. Ten, ta chryzantema musi być zawsze Prosta. Przykładamy drugi kwiat pod kątem czterdzieści pięć stopni.
Mhm.
Potem musimy przyłożyć kolejny kwiat tak samo pod czterdzieści pięć stopni, ale możesz inny.
A można już inny wziąć, nie?
Trzymamy tymi paluszkami, dużym i wskazującym.
Wskazujący.
I potem pomagam sobie, przykręcam, przykręcam. No dawaj tu weźmiemy, to jest u nas taka.
Mhm.
I też przykładam, żeby zobaczyć, yy, czy udało się, czy nie udało się.
Mhm.
Dobra, a teraz Nazar. Tutaj y, jeszcze tak rozłożę, żeby ty wszystko widział. Mhm. Nazar robi już taką spiralno-paralelną technikę, w ogóle jakaś inna i zobaczymy, jak będzie stał ten bukiet. <laughs> Ale robię to z miłością do mamusi.
<laughs> Ten nie pasuje.
Dlaczego nie?
Bo jest prawie taki sam kolor, nie?
Można, można, można robić grupami kwiaty, to jest można brać na przykład dwa, trzy kwiata i dawać ich razem i to naprawdę pięknie wygląda.
Można? Nie, ja bym chciał coś innego.
Można robić ich jakby tak miksować, ale musisz zrobić bukiet ze wszystkich kwiatów, które położył.
Serio?
Tak.
Jest. Można teraz ten, ten.
To Nazar, ja myślę, że ja ciebie zaproszę do swojej kwieciarni. Będziesz pracował ze mną, dobrze? No, może być lub róże dodać. Mamy róże tutaj z przodu. <laughs>
To jest to samo?
Ta sama.
Aha, spoko. A co potem robić z tymi nóżkami?
No to w samym końcu. Najpierw musisz zrobić e, głowę bukieta. Ja tak myślę, ty już robisz taki ślubny bukiet.
Ślubny?
No, żeby, że trzymasz...
Przecież powiedziałeś, że jeśli będzie gęsty, to może być.
Nie no, można, może, może być.
Tego mam mało.
I musi, m, jakby musisz kręcić sam bukiet, żeby widzieć, bo na przykład tutaj ty zrobił przepiękna, a z drugiej strony luz.
Mi się wydaje, że wszędzie <laughs> przepięknie.
Przepiękna. <laughs> Nie, no super, tak.
A czemu nie? No super jest. Zobaczcie.
Tak. Kiedy robi, floryst robi bukiet, musi używać lustro.
Lustro?
Dlatego, żeby jak podchodzisz, bo na przykład ty tak patrzysz na kwiaty, ty widzisz jego z jednej, z jed, ich jed, z jednej strony, a jak patrzysz na swój sam bukiet przez lustro, ty widzisz wszystkie pomyłki, tam gdzie brakuje kwiatów i to pomaga jakby zrobić jego po prostu ekstra. A w końcu wideo ja zrobię dla Państwa, dla Was y, też z tych kwiatów bukiet i żeby tak też zobaczyć, co ja mogę zrobić. No naprawdę, jest y, krew florysta w, w Nazarze.
Teraz, jeśli jest fajnie, łapki w górę.
Teraz. I plusy pod, w komentarzach, że super, ekstra bukiet i on jest.
<laughs> Tak, napiszcie, że jest ekstra, że jest super.
Można jeszcze dodać tutaj kwiaty, żeby on nie był taki prostokątny.
A tutaj wydałam też zieleń, żeby tak na przykład zieloną.
Mhm. Zieleń taką, tak? Mhm.
No, żeby, żeby tak jak spad, te kwiaty spadali troszeczkę z bukietu i było tak...
Mhm.
No jak trzymać ci w rękach dwadzieścia pięć?
No, <laughs> słabo.
Słabo?
No za dużo jest, ja już nie mogę, nie, nie mogę wszystko trzymać.
<laughs> Za dużo? A on jest ciężki?
Możesz spróbować.
Ja?
<laughs>
Ja? <laughs> Nie, on jest legniutki.
Ciężki jest, tak? Już kilka, kilka...
<laughs> Jak robisz bukiety z siedemdziesięciu kwiatów od razu i musisz trzymać i patrzeć z różnych stron, potem...
Już jest kilka kilogramów, nie? <laughs> I co, no już prawie wszystko, nie?
Dobra, a teraz musisz najpierw e, związać e, tym sznurkiem tak trzy razy gdzieś w jedno miejsce, gdzie musi być...
Związać, tak? To pomożesz mi?
No, mogę pomóc. Za czekoladę tak.
Bo jak, jak, jak trzymać? Ja nie wiem.
Tak? Trzy razy. Tutaj robimy dwa węzła. Teraz jest taka moda, żeby nie robić opakowania dla bukietów. To jest, robimy tylko tak, żeby widoczne były nóżki. Potem zostawiamy taśmy różnej długości i kilka na przykład rodzajów.
Mhm.
Tu można na przykład dać jeszcze taką kokardkę, jak taką taśmę jeszcze też długą i ona taka będzie taka, mieć taki zimowy odcień, też fajna wyglądała. I to nie jest weselny bukiet.
A już wiosna jest.
Co, gratuluję Cię, Nazar, jesteś mega.
Fajnie. Dzięki. Ty chciałaś jeszcze pokazać, jak umiesz, tak?
Yy, tak, jeśli jest możliwość taka, jeśli macie jeszcze czas na obejrzenie.
Jest możliwość, ja wtedy odchodzę, tak?
Dobrze.
No, coś takiego na dzisiaj. Mam nadzieję, że był fajny, pomocny filmik. Może ktoś jutro zrobi dla swojej mamy albo dla dziewczyny coś takiego fajnego. Jeśli chcecie, to możecie zamówić u Krystyny, ona ma stronę, ja dołączę linki.
Proszę.
Tam i po rosyjsku, i po polsku będzie, także nie martwcie się, jeśli od razu traficie na rosyjski jakiś język czy coś.
Proszę pisać, pogadamy.
Możecie pisać, ona od razu wam odpisze po polsku, tak? Po polsku odpiszesz?
No, no oczywiście.
<laughs> No i subskrybujcie mój kanał, lajkujcie mój kanał i do zobaczenia w następnych filmikach.
<laughs> Pa, pa!